Oczywiście wcale nie chodzi nam o to, żeby dzieciaki cały dzień spędzały przed ekranem komputera lub telewizora, ale ten czas przymusowej izolacji można wykorzystać na przykład do nadrobienia filmowych zaległości. Czy jest jakaś taka lista filmowych evergreenów dla poszczególnych kategorii wiekowych?
Wykorzystując tą okazję, postarajmy się popracować nad ukształtowaniem dobrego gustu. I właśnie dzięki tym evergreenom, o których zaraz będziemy mówić. Evergreen to są takie pozycje, które powinniśmy obejrzeć, takie, które każdy zna, każdy odkodowuje. To są takie pozycje, które są A B C jakby kultury filmowej. Zwracajmy uwagę na to, co puszczamy dziecku. Dlatego, że ta przypadkowość tak naprawdę rodzi potem zły gust, prosto mówiąc. Sprawdzajmy na przykład na takich portalach jak Filmweb, czy rewelacyjny taki portal, wprawdzie anglojęzyczny, ale bardzo łatwy w obsłudze, I M D B. Tam sprawdzajmy ranking, ile ma punktów dany film, jak ma poniżej pewnej granicy, to po prostu nie narażajmy dziecko na obcowanie z czymś, co lasuje po prostu mózg. Sprawdzajmy kategorię wiekową. Bardzo było dużo mądrości w tym, że kiedyś do kin nie wpuszczano osób poniżej określonego roku życia. Teraz bajki są bardzo okrutne, jest w nich dużo przemocy, dużo dziwnych, moim zdaniem, treści. Niektóre bajki zdarzało się wywoływały nawet ataki paniki. Przykład, jeśli bez zupełnej refleksji puścilibyśmy taki film W towarzystwie wilków, po opisie sądząc i po zdjęciach, jest to bajka o czerwonym kapturku, nic bardziej mylnego. Owszem, jest to o czerwonym kapturku, ale na pewno nie bajka. To jest taki film dla dorosłych, to w ujęciu takim psychoanalitycznym. To jest odczytanie tej bajki po freudowsku, jako bajki o budzeniu się seksualności w młodej dziewczynie, także raczej dzieciakom pięcioletnim i sześcioletnim niewskazane byłoby to puszczać. Ja bym się nie siliła na wymyślanie nie wiadomo czego. Tak naprawdę to polecałabym, najprościej mówiąc, tuningować percepcję i znane nam tytuły i podejść do tych rzeczy na nowo. Odnaleźć w tym też troszeczkę innego sensu i następną warstwę. Ja uwielbiałam bajki Grimma. Dla mnie one są po prostu takimi rzeczami, które się kojarzą z dzieciństwem, ale też uwielbiałam się bać. Myślę sobie, że ten lęk dzieciom jest potrzebny tak naprawdę, bo w bajkach pokazuje się, jak go przezwyciężyć, jak go oswoić, jak go pokonać, jak sprawić, że pokonanie tego lęku czyni nas silniejszymi, bo się skonfrontowaliśmy z tymi własnymi demonami.
Tak było w kulturach pierwotnych i gdzieś tam, tam ta morfologia bajki nadal, gdzieś tam to wybrzmiewa, że te bajki właśnie są nam potrzebne, dlatego że nam pomagają stanąć twarzą w twarz z wyzwaniami, które nam niesie życie. I to na poziomie małych dzieci to, to jest właśnie Grimm, to jest Andersen, Jaś i Małgosia na przykład, bajka o, o y, przyjaźni rodzeństwa, co nie jest do końca oczywiste, i o myśleniu konstruktywnym na przykład, tak? Czyli jak sobie poradzić w sytuacji kryzysowej. Dwunastu braci, o poświęceniu, o takim wyrzeczeniu siebie w imię wyższej wartości. Ostatnie pozycje, Czarownica z Angeliną Jolie czy Kopciuszek, to znowu jest, są pozycje do przegadania takiego tematu, skąd się bierze w ogóle zło, czy ludzie są źli, czy się z tym rodzą, dlaczego są źli, dlatego może, że są nieszczęśliwi. To są bajki o naturze zła. Z kolei Andersen, Brzydkie Kaczątko, to jest kwestia tak naprawdę w tym, w tej drugiej warstwie wykluczenia z grupy rówieśniczej. Dlatego tak się dzieje, że ludzie źle przyjmują coś innego niż oni sami reprezentują. Brzydkie Kaczątko jest, jest wśród łabędzi brzydactwem, tak? Ale czy to znaczy, że inność jest gorsza? Czy bieda jest czymś gorszym? Czy, nie wiem, niski wzrost, okulary i, i, i takie rzeczy odróżniające nas od grupy, czy to jest coś gorszego, czy może to jest podkreślenie swojego indywidualizmu? Królowa Śniegu, kwestia lojalności i przyjaźni. To, przez co przechodzi Gerda. Przecież to jest cudowny przykład tego, jak można wiele poświęcić w imię jakby uczucia, tak? Obojętne, czy nazwijmy to miłością, czy przyjaźnią, ale to jest właśnie o tym. No i właśnie Królowa Śniegu. Czemu taka zła się stała? Co sprawiło, że, że zamarzło jej serce? Przepiękny przykład, Mała Księżniczka. Dla ciut, ciut, ciut większych dzieci, ale to jest postać, która zachowuje charakter w obliczu bardzo niesprzyjających okoliczności życiowych, śmierci ojca, zubożenia i tak dalej. Wydawałoby się, że dziecko, którego mogłoby przygnieść życie, a tutaj mała Sara wychodzi ze wszystkiego zwycięsko i, i to jest bardzo fajny przykład na to, jak kształtować charakter. Także parę takich rzeczy jest i warto je w rozmowie z maluchami wykorzystać.
Przejdźmy zatem do nieco starszych dzieci. Tutaj już klasyczne bajki chyba się jednak nie sprawdzą.
Mieliśmy już opowieść o brzydkim kaczątku w wersji dla dzieci, ale mamy też starsze dzieciaki, które nie są jeszcze taką dorosłą młodzieżą, są gdzieś mniej więcej w środku.
I im też by się przydało, zwłaszcza że dojrzewają, zaakcentowanie tego, że to dojrzewanie wcale nie jest takie łatwe, miłe i przyjemne. Wiąże się z bardzo wielkimi stresami, z obciążeniami psychicznymi, z takimi frustracjami. Tylko że trzeba chyba w stosunku do troszkę starszych dzieci zastosować zupełnie inne środki, zupełnie inne filmy, chcąc do nich dotrzeć. I to będą filmy na przykład o wampirach. To są bohaterowie uwielbiani przez młodzież, zważywszy na to, że, że bohater Zmierzchu po prostu jest pewnie w każdym pokoju dziewczyńskim na ścianie. Tylko że wampiry to bardzo ciekawe postacie. One jakby kulturowo gdzieś są na pograniczu dwóch światów. Nie przynależą do końca ani do ludzkiego świata, ani do paranormalnego. I to ludzie obdarzeni niesamowitą mocą. Cierpią oczywiście na chorobę, no bo wampiryzm jest chorobą. Natomiast to też jest człowiek, za którego uważano kogoś, kto się wyróżnia spośród innych. Mógł przyjść na świat na przykład z zębami, albo mieć podwójny ich zestaw, mieć rzadką anomalię fizjologiczną. Nieochrzczeni byli też na przykład uważani za, za wampiry, samobójcy żywi, którzy przekroczyli zmarłego. Takie właśnie były legendy dotyczące niego. Można było być zatem wampirem, dlatego że było się na marginesie społeczeństwa i w takim bardzo ciekawym spojrzeniu na wampiryzm to jest bardzo dobra droga, żeby dotrzeć do tego, jak się młody człowiek czuje wśród rówieśników i, i, i w świecie. I jak zmienia mu się ciało, zmienia mu się głos, zaczyna odstawać od innych, zaczynają go zupełnie inne rzeczy interesować, nie potrafi sobie poradzić czasem z własną osobowością, tak samo dokładnie jak wampiry. I w literaturze to też jest taka postać, z którą się bardzo mocno młody człowiek może utożsamiać, bo on też w jakimś tam mierze od tych dorosłych czy rówieśników odstaje.
Nastolatki to nie tylko problemy z tożsamością, z poszukiwaniem samych siebie i swojej własnej drogi. To czasami dużo poważniejsze dylematy.
Z dzieciakami nieco starszymi można mówić już o takich sprawach, które ich interesują, na przykład o dojrzewaniu i to takim z konsekwencjami, a nawet najlepiej mówić o tym na pograniczu czy komedii, czy zabawy. Na przykład film Juno. Film o nastoletniej dziewczynce, która, dziewczynce, młodej kobiecie, która jest w ciąży. Przypadkowy seks z kolegą i decyduje się oddać dziecko, tylko chce wybrać odpowiednią rodzinę, bo jest odpowiedzialna. Wbrew temu, co może się wydawać, to jest odpowiedzialna i szuka dobrej rodziny dla swojego dziecka. Świetny film z rewelacyjnymi dialogami, z cudownymi postaciami, takimi mocno dobrze zarysowanymi i ze świetną rolą tytułową.
Bardzo polecam.
Nie możemy nie zahaczyć o filmy o miłości, także tej trudnej, niespełnionej, przynoszącej rozczarowania.
Jeden dzień, bardzo dobry film, Zostań jeśli kochasz, Była sobie dziewczyna, Toksyczna miłość. To wszystko są filmy, które można polecić do przedyskutowania. Filmy o pasjach. Od y, filmu dla dzieci Coco, rewelacyjnego, zresztą nagrodzonego Oscarem film animacji, w której główny bohater chce podążać za marzeniami i być muzykiem, czemu się sprzeciwia cała jego rodzina, po na przykład Pana od muzyki, gdzie też jest postać zbuntowanego chłopaka, który jest obdarzony niesamowicie cudownym głosem, i Whiplash, film, który po prostu no absolutnie rozkłada na łopatki, który przeżywa się jak najbardziej emocjonujący thriller. To dla troszkę starszej młodzieży, bo jest naprawdę mocny i pełen przemocy, takiej psychicznej. Ale myślę sobie, że, że też do przedyskutowania w ogóle jest taką zasadą, żeby, żeby właśnie przy oglądaniu tych filmów nie robić czegoś takiego, że no to sobie obejrzyj ten film, tylko oglądać z nimi, komentować, pytać, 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 pytać ich o, o wrażenia, o emocje, sugerować nawet je, jeżeli ktoś nie jest, jeżeli ten młody człowiek jakoś ma problemy z, z powiedzeniem, czy tak się czujesz, czy to jest ci bliskie, gdzieś naprowadzić ich. Też są takie trudne filmy jak Aż do kości czy Bade ciało, czyli to są filmy o, o anoreksji, o problemie dotykającym przecież bardzo wiele młodych i nie tylko młodych dziewcząt, też chłopców. Bardzo mocne, bardzo sugestywne i też będące inspiracją do rozmowy. Kolejnymi filmami, które są inspiracją do porozmawiania znowu o problemie przemocy i to takiej daleko idącej, to są takie propozycje jak Słoń i porozmawiamy o Kevinie. Tam jest zarysowana taka sytuacja sugestywna, która pokazuje, jak dochodzi do na przykład przemocy w szkole i to takiej, która się kończy aktami zabójstw, ale też pokazany jest jakby taki background tego wydarzenia, co do tego doprowadziło, jak to się dzieje, że młodzi ludzie sięgają po broń, jaka jest przyczyna, bo zawsze jest przyczyna.
Bardzo serdecznie dziękuję. Wraz z filmoznawcą Beatą Cielecką, pracującą na co dzień w Regionalnym Ośrodku Metodyczno-Edukacyjnym Metis w Katowicach, życzymy wszystkim miłego oglądania i do naszych filmowych podpowiedzi, mam nadzieję, wrócimy.